Aby połączyć bezprzewodowo słuchawki Denon AH-GC30 z Twoim iPhone'em, musisz je włączyć oraz wprowadzić w tryb parowania poprzez przytrzymanie przycisku na ich obudowie.
Bluetooth on. Searching for a Bluetooth device.
Następnie wejdź w ustawienia w Twoim iPhone'ie, Bluetooth, uruchom moduł Bluetooth oraz z rozwiniętej listy wybierz słuchawki Denon AH-GC30. Od tej pory masz możliwość słuchania muzyki oraz prowadzenia rozmów telefonicznych za pomocą Twoich nowych słuchawek.
Connected.
Słuchawki Denon AH-GC30 mają jeszcze wiele innych ciekawych funkcji, na przykład izolacja szumów i hałasów albo tryb ambient. O tym w następnym filmiku. Aby go nie przegapić, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, daj lajka oraz przede wszystkim wpadnij do naszych salonów oraz na salony denon.pl. Cześć!